Szanowni Państwo, ja to powiedziałam, no Polacy śpimy, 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 a tu kradli, kradną i wychodzi na to, że kraść będą nadal. Ostatnia plansza z tej prezentacji jest no też powalająca, szanowni Państwo, bo potencjał ciepłowniczy wód geotermalnych, jeżeli chodzi o budynki i domy mieszkalne, jest tak ogromny, że możemy ogrzać od 2,5 miliona do 4 milionów domów energią geotermalną. To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. Oczywiście no, są też jeszcze inne, ale o innych nie będę mówić. Ja tylko apeluję do mieszkańców Poznania, do mieszkańców Łodzi. Mam nadzieję, że dotrze do nich to, że no, nie uznają, daj Boże, tego, że no dobra, no i tak Veolia, tak? I tak Veolia nam ciepłą wodę dostarcza, no może koniec, może kropka, może właśnie te odwierty to powinny być łódzkie, łódzkie nasze, komunalne zakłady cieplne, ciepłownie, komunalne ciepłownie, chociażby dlatego, że cena eksploatacyjna za metr sześcienny tej wody termalnej to jest 0 zł, ale to jest 0 zł ustalone w ustawie Prawo geologiczne i górnicze w tabeli, tylko dlatego, że samorządy to robią.